Dzień dobry. Słuchajcie, chciałbym Wam pokazać trzy krótkie filmy w dniu dzisiejszym. Jeden film będzie dotyczył Forda C-Maxa. Tak, tego C-Maxa, który przyjechał do nas, tam jest taki tytuł podany, wymiana rozrządu za pomocą młotka. Słuchajcie, to nie jest tak, że ja się naśmiewam z innych warsztatów, z innych ludzi i tak dalej. To mi naprawdę na tym nie zależy. Mniej więcej na obronę akurat tego materiału, który chcę Wam przedstawić, mam to, że znamy właściciela tego warsztatu, który tam wykonywał ten rozrząd. W zasadzie no minus tego całego zajścia jest taki, że właściciel nie dopilnował swojego pracownika, tak? Ale no w tym momencie nie mógł go pilnować, bo musiał pilnie wyjechać bodajże na 2 dni i mechanik miał wymienić ten rozrząd. Z tego co wiem, to ten mechanik już tam nie pracuje. No jak sami widzieliście na poprzednim filmie, jak wymiana rozrządu polegała i jak wyglądała, prawda? Jeżeli chodzi teraz o ten materiał, który chcę Wam tutaj puścić, no to jest z kolei następny prawdopodobnie mechanik, który też nie został dopilnowany. Także tutaj no to bardziej ja bym obstawiał nie właściciela warsztatu, aczkolwiek on za to wszystko odpowiada, ale no akurat mechaników. Słuchajcie, wróciło auto do nas, było ładnie już poskładane, był cały rozrząd w porządku, zainstalowany, nic się z nim nie działo. No auto dalej nie odpalało, także jeżeli chodzi o tamten warsztat, no jedyne co mogę powiedzieć na jego obronę, to to, że sam właściciel przyjechał do nas zobaczyć, co tam się wydarzyło z tym rozrządem nieszczęsnym. Stwierdził, że oczywiście on to bierze na reklamację, on to powymienia wszystko klientowi i wymieniony rozrząd zwróci, tak? Zwróci autko z wymienionym rozrządem. Jeżeli auto odpali, no to będzie ok, jeżeli nie odpali, no to uważał, no z jednej strony w porządku uważał, tak? No bo on robił rozrząd i jeżeli auto będzie działało, no to ok. Jeżeli nie będzie działało, to trzeba szukać gdzie indziej przyczyny. No i auto odpaliło, ale pojeździło tylko 3 km, tyle ile miało paliwa w filtrze paliwa. Auto zgasło, no i już więcej nie drążył ten warsztat tematu, tak? No jedyna zaskakująca rzecz jaka jest, to skąd ta uszczelka, ten o-ring wziął się na odpowietrzniku filtra paliwa. Dobra, ja Was teraz zaproszę na ten materiał, a tak jak mówię, chciałbym zrobić 3 krótkie takie materiały Wam wrzucić i no troszeczkę opowiadać Wam na ten temat, jak całe te naprawy wyglądają.
Dobra, idziemy na zewnątrz. Idziemy na zewnątrz, coś muszę wam pokazać. Mieliście taki filmik jak pod tytułem, jak był tytuł, Jacek? Jak C-Max, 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 C-Max został oddany. Odmówiłem naprawy go. Dlatego, że wiecie, tam była taka możliwość, że byłoby spychologia, tak? Pomiędzy warsztatami mogłaby być spychologia. A, nie widzicie mnie. O, to jest całe GoPro. O! Teraz coś trochę zobaczycie, blady, bo blady. No taka lampka świeci. Dobra, nie będę świecił wam w oczy. Dobra, pamiętacie tego C-Maxa, no nie? Pojechał tam do tego warsztatu. Niedaleko nas, no ale nieważne. No pojechał do tego warsztatu. W warsztacie zrobili rozrząd i co? Przejechali się nim, auto zgasło po ilu?
Albo i nie. 3 kilometrach.
Po 3 kilometrach i stwierdzili, że już więcej nie mają czasu na to, oni nie będą robić. I panu kazali na lince zabrać. Co pan zrobił? Przywiózł znowu go do nas. Dobra.
No, tak go sprawdzali, że chyba do konia go podpięli.
Zaraz wam pokażę, co tu się znajdowało. Najpierw wam udowodnię, że auto pracuje. To na razie jest tak wszystko na sztukę zrobione, wiecie, bo go odpowietrzałem tutaj przez taką gruszeczkę. Marcel go odpali. Tak, jest trochę plaka. Klient przywiózł nam samostarta, tego absolutnie nie używamy. Na plaku go chcieliśmy odpalić, zobaczyć, czy rozrząd jest dobrze złożony. Rozrząd był dobrze złożony. Ja wam zaraz pokażę. Patrzcie, żyje. Dobra, już udowodnione. Możesz zgasić.
Nie, już odpowie.
O, zgaś! Dobrze, i teraz co tutaj się wydarzyło? Już wam pokazuję. Potrzymaj, Jaco.
No.
Tutaj macie filtr paliwa. W ogóle tu było nieprzykręcone, tak? Ta osłona metalowa, która przychodzi, o ta, to. Ale jak podłączyłem tutaj gruszkę do pompowania, to tutaj było pełno powietrza w tym odpowietrzniku. Wychodziło powietrze. Na tym odpowietrzniku był taki o-ring gumowy założony. I to jest najlepsze, że ten o-ring tu nie przychodzi. Tutaj na tym odpowietrzniku znajduje się na samym dole, na samiutkim dole taka uszczeleczka z malutką dziurką. I nic więcej. I ten o-ring założyli, nie dokręcili do końca i tędy zasysał lewe powietrze, tak? I nie mógł pracować. W tym momencie żeśmy doszli do tego, no bo jak podłączyłem gruszkę, pompowaliśmy gruszką, to było słychać takie syczenie. Zresztą klient nawet stał koło nas i sam widział osobiście, co tutaj się dzieje. Autko zostało u nas, bo to była szybka naprawa, tylko że po prostu akumulator się skończył, musieliśmy go jeszcze porządnie odpowietrzyć. Jak wiecie, 1.8 odpowietrzyć jest ciężko. Odpowietrzyliśmy go, no i jak słyszycie, auto żyje i pracuje.
I nie, żebym się wybielał, że wszystko pięknie, ładnie, że tamci są B. Nie, nie są B, tylko wiecie, skoro się przejechał te 3 kilometry i auto nagle zgasło, no to by się schylił, chociaż popatrzył, co się dzieje, prawda? No ale się nie schylił. Klienta olano i wypchano za bramę. Dobra, dzięki serdeczne, pozdrawiam i do następnego materiału. Dobrze, teraz przejdziemy sobie do następnej części materiału. Teraz naszym bohaterem będzie Mercedes A-klasa. Co tutaj chciałbym Wam powiedzieć? Przede wszystkim chciałbym Wam powiedzieć, ja osobiście nie świadczę żadnych usług wyjazdowych na kontrol, sprawdzenie przed zakupem samochodu. Słuchajcie, to jest za duża odpowiedzialność. My tego się nie podejmujemy. Ja wiem, że inne warsztaty oczywiście za jakąś tam opłatą jeżdżą z klientami na zakup samochodu. Ja to rozumiem. Dla mnie to jest za duża odpowiedzialność i ja nie będę brał na swoje barki czegoś takiego. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Wy tak piszecie, tak jak w tym Fordzie Galaxy, tak? Który tam był, że była taka draka z handlarzami, że co wszyscy handlarze. Słuchajcie, no przykro mi, jeżeli handlarze teraz to oglądają, bo są naprawdę uczciwi też handlarze. No i bardzo mi przykro, że myślicie, że ja wszystkich handlarzy wrzuciłem do jednego wora i wszyscy są B. Nie, nie są wszyscy B. Słuchajcie, ostatnio też jeden z widzów, klientów, który był u nas, zakupował u jednego z handlarzy samochód. Słuchajcie, i tam ewidentnie właściciel tej firmy, która sprzedaje samochody, wiedział, że auto jest sprawne, tak? Nie wiedział o tym, że coś było z tym autem. No i tam znajomy wykupił sobie tam chyba bodajże Car Vertical czy coś takiego, sprawdzili to auto, no i się okazało, że było lekko stuknięte z tyłu, jeszcze w Niemczech. Właściciel tego nie wiedział, ale oczywiście opuścił cenę, jeżeli byli dalej zainteresowani tym zakupem, opuścił cenę i tam się dogadali. I słuchajcie, tu teraz mamy takiego Mercedesa klasę. <clears throat> Przepraszam. Też oczywiście, no tutaj to akurat zrobiliśmy, bo ja już po prostu odpuszczam, tak, po tym Galaxy, odpuszczam już jakąkolwiek komuś pomoc w oddaniu samochodu czy cokolwiek takiego. No ale tutaj w tym wypadku po prostu to jest nasz bardzo dobry klient. I ostatni raz zadzwoniłem do pana, który sprzedawał ten samochód. Słuchajcie, no ja wiem, że wam się źle kojarzy nazwa handlarz, więc dzwoniłem do pana, który sprzedawał ten samochód. Bardzo fajny człowiek, słuchajcie, bardzo fajny człowiek. Ja rozumiem, to są auta za grosze, tak? To są auta za grosze, tak jak tu widzicie.
Także tak jak mówię, tu są te auta za grosze, ale no niestety oglądajcie, oglądajcie te samochody, bo potem zostajecie z taką miną. Tu na szczęście dobrze będziemy mówić po imieniu, czyli handlarz stanął na wysokości zadania, nie było najmniejszego problemu, słuchajcie, i bardzo uczciwie podszedł nawet do tematu, bo przyjął ten samochód z powrotem po okazaniu jemu tych sanek, które są tam zgnite pod spodem, bo to, że z zewnątrz, tak jak tu widzicie te drzwi czy cokolwiek takiego, tak, no to klient to widział. No przecież, tak jak to już mówiliście wcześniej, no nikt ślepy nie jest. Skoro on to widział, to zaakceptował to, więc powinien to już wziąć. No akurat sanek nie widział, no bo nie miał takiej możliwości. A dlaczego handlarz podszedł uczciwie? Słuchajcie, tutaj mu się nie dziwię. W tym momencie wziął sobie 200 zł za po prostu nadpaloną to podszybie, tak, które jest. No to się zdarza, takie podszybie się zdarza, to po prostu może w każdej chwili każdemu coś takiego się wydarzyć. No i żeby handlarz nie był aż w plecy, jak to się mówi, po oddaniu samochodu z tą podszybiem, no to stwierdził, że 200 zł by mu się należało za to podszybie. Bardzo fajnie, uczciwie do tego podszedł moim zdaniem, przyjął autko bez problemu, wydał pieniążki, dziękuję i na razie. Także wiecie co, patrząc na te wszystkie samochody i tak dalej, ja nie wiem, czy nie zrobię takiej checklisty, nie nagramy takiej checklisty, jak auto powinno się zakupywać, co sprawdzać, jak sprawdzać, bo widzę, że bardzo dużo ludzi jeździ po autach, które w ogóle nie mają żadnego bladego pojęcia o autach, więc najprawdopodobniej będę chciał przygotować Wam w niedługim czasie właśnie taki film z tak zwaną checklistą po kolei, co sprawdzać, jak sprawdzać, gdzie stuknąć, gdzie puknąć, co otworzyć, co nie otworzyć. Coś takiego będę chciał Wam przygotować i może to Wam się przydać, że jak będziecie jechać gdzieś po jakiś samochód, no to będziecie mogli sobie sprawdzić to z checklistą, jak właśnie zakupić sobie pojazd. Dobra, a teraz Was zapraszam na drugi materiał. Aha, no i jeszcze chciałem Was bardzo przeprosić, że na ostatnich filmach macie pokazywane jakieś różne elementy niewłaściwym palcem, ale słuchajcie, palec wskazujący sobie przeciąłem, no i dosyć mocno, także niestety nie pokazuję Wam palcem wskazującym, tylko takim niegrzecznym palcem. Witam serdecznie. W dniu kolejnym. Dzisiaj zgłosił się do nas klient, stały klient. Zakupił na szybko autko, bo potrzebował coś do przemieszczania się. Pokażę Wam to autko. No słuchajcie, tutaj nie ma co szukać frykasów, tak? Bo to raz, że to takie pieniądze, a dwa, no Mercedes A klasa, to sami wiecie, co można kupić. Ale już dzwonimy do klienta, żeby podjął sobie decyzję. Poprosił nas, żebyśmy tu wymienili olej i filtr, bo potrzebuje dostać się, Boże, jeździć do Niemiec tam gdzieś do pracy czy gdzieś. No ale to tak słabo chyba z tą jazdą, bo zobaczcie, co tu może się dziać. Może, co tu się dzieje. Podłużnica. Patrzcie. Tutaj na tych sankach to idzie jako podłużnica jedna całość i wchodzi tutaj. To wszystko po prostu jest próchno. Z tej strony Pozwól no na chwilę, tutaj będziesz mi świecił.
Idę, idę. No.
O, pięknie. I tutaj zobaczcie z tej strony, co się dzieje. No nie dół. Ja tu tylko palca włożyłem, to mi palec wpadł. O, widzicie, jak się sypie? O, patrzcie. Takie cuda się dzieją. To jest norma w Mercedesach. Także klient będzie musiał podjąć decyzję, a myślę, że najpierw zostanie poinformowany, zanim w ogóle weźmiemy klucz do ręki. To jest norma, słuchajcie, to jest norma w tych autach. Całkowita norma, że takie rzeczy się dzieją. To są sanki, które no, można w zasadzie wymienić, ale to kosztuje. To kosztuje i to tak słabo. Dobrze. To mamy to. I co? Popatrzmy, co tu dalej się może dziać. Aha, no i w ogóle pan przyjechał, dlatego że wczoraj to kupił, a w dniu dzisiejszym mu się auto... Dzisiaj nie, wczoraj od razu. Jak wracał, no to auto mu się zapaliło. Nie zapaliła kontrolka, nie zapaliły światła, tylko się auto zapaliło. Zaraz wam pokażę, jak go opuszczę na dół, to wam pokażę, co tam się zapaliło. To mamy po prostu zrobić taki przegląd, czy to się będzie opłacało, czy nie będzie opłacało, tak? No moim zdaniem nie będzie się opłacało. A, że tam mamy takiego parcha tutaj, to to jest najmniejszy problem. Tutaj. Tu nie ma progu. Słuchajcie, zobaczcie. Ktoś po prostu na bezczelnego trochę farbą wziął, przemalował. Bo zobaczcie, rdza jest zamalowana. Więc wygląda to słabo. Myślę, że niestety, ale pan nie pojeździ sobie zbyt długo tym autem, a szczególnie na Niemcy to tak słabo będzie to wyglądało, no nie? Dobra, my jeszcze przejrzymy, jak coś znajdziemy, to dogramy. Dobrze, i teraz dalej, jeżeli chodzi o A-klasę. Praktycznie każdy narożnik drzwi macie w ten sposób ugryziony. Zobaczcie, to jest dziura na wylot. Nie wiem, czy to tak będzie widać, czy nie.
Z tej strony.
A, poświeć mi tu z tej strony. O, zobaczcie, ja bym mógł oderwać to, ale nie chcę tego robić, żeby nie było później na mnie. Tu wszystko gnije.
Strach zamknąć.
Strach zamknąć, tak, strach trzasnąć. Słuchajcie, te narożniki wszystkie tutaj gniją po prostu w tych A-klasach.
Tu parchy.
O, to, że parchy to okej. Dobra, daj na dół. Słuchajcie, ja dla swoich widzów mówię teraz tak. Jeżeli wam się nawet podobają te auta, odpuśćcie te auta. Odpuśćcie sobie A-klasę z tego tytułu, że nawet cokolwiek zrobić przy silniku, to trzeba go opuszczać. To nie jest tak, że sobie weźmiecie, jak w każdym aucie możecie cokolwiek zrobić. Niestety tutaj te silniki leżą dosłownie. One w komorze silnika, one są tak należąco położone. Uwierzcie mi, rolki jakieś tam prowadnicy, te prowadzące pasek PK, cokolwiek takiego, musicie ten silnik opuszczać, żeby je wymienić.
Nie jest to zbyt prosto ani łatwo i każdy warsztat, przyjmując już takie auto, to na samym wstępie Wam powie dosyć sporą kwotę, dlatego że jest sporo pracy przy tym. Także jeżeli chodzi o takie rzeczy, to naprawdę przestrzegam Was. Pomyślcie sobie nad innym autem, szczególnie kobiety. Pamiętajcie, że A-klasa to nie jest nic dobrego, to są już bardzo leciwe auta. Ja wiem, one są taniutkie, a zastanówcie się, dlaczego są taniutkie. Dlatego właśnie, że rdzewieją i naprawa cokolwiek przy silniku wymaga albo go wyjęcia, albo opuszczenia. A klient do nas się zgłosił tylko i wyłącznie dlatego, że zobaczcie, wczoraj go kupił, wyjechał tam z placu, gdzie go kupił, no i mu się zaczęło auto palić. Tutaj mamy podgrzewanie spryskiwaczy. No i jak możecie widzieć, tu mu się to zapaliło. O, na szczęście to zauważył, to zgasił to na czas. Podnieś maskę. Maska też, słuchajcie, no gnije, gnije, no to auta gniją. Bardzo, bardzo zwracajcie uwagę szczególnie właśnie na tą podłużnicę na dole. Podłużnicę, wózek, tak, bo to naprawdę gnije. A jeżeli macie już te A-klasy, proponuję Wam odpiąć tą wtyczkę. To podgrzewanie, to jest tak samo ten sam problem co w niektórych Volkswagenach, jak są wyposażone w podgrzewacze spryskiwaczy. No to proponuję Wam to odpiąć, żebyście nie mieli takiego zdziwienia jak tutaj. Dobra. My zaraz zapraszamy klienta, niech klient sobie oceni, co chce dalej z tym robić. Myśmy już mniej więcej oględziny zrobili tego auta. A ja Was po prostu przestrzegam, żebyście dali sobie spokój z tym autem, bo to jest tylko po prostu skarbonka. Dobra. Dobrze, i tutaj zbliżamy się już do trzeciego pojazdu, którym jest BMW F10. Pisaliście mi na shortach w komentarzach, że jak mogę nabijać się w ten sposób z klienta. Słuchajcie, to nie jest mój klient, to jest mój bardzo dobry znajomy, któremu zresztą mówiłem wcześniej, że oczywiście, że się tym zajmę, tylko jak będę miał wolny podnośnik, no niestety przez chyba 2 dni nie miałem wolnego żadnego podnośnika, więc nie byłem w stanie mu pomóc. Stwierdził, że sam sobie spróbuje to ogarnąć, naprawić, no i wyszło jak wyszło oczywiście. Słuchajcie, przynajmniej mamy bekę z tego, tak? Jak i właściciel, czyli dobry znajomy, i my mogliśmy sobie pożartować, podogryzać, tak, że takie rzeczy się no, raczej nie wykonuje. Także jeszcze raz Wam mówię, ja nie jeżdżę po żadnych klientach, to nie był mój klient, on wiedział od początku, że nawet jak przyjedzie do nas, to on nawet grosza nie zapłaci, bo my się na tyle długo znamy, że dla mnie nie ma problemu, żeby mu wykonać taką usługę w gratisie, tym bardziej, że on bardzo dużo rzeczy też mi pomagał w życiu i nie brał za to żadnych pieniążków, także jemu się to należało jak psu buda.
Także co, zapraszam Was na ostatni materiał. W dniu dzisiejszym, wczoraj pozbyliśmy się jednej BMki, tam jeszcze film nie został opublikowany, a w dniu dzisiejszym przyjechała już następna. Tym razem mamy na podnośniku F10. Co to jest? Piątka? 3 litry. Piątka, 3 litry. 2011 rok i...
Silnik N53.
Głośniej?
Silnik N o symbolu N53.
No, to już wszystko wiecie. Dobrze, co tutaj się dzieje z tą BM-ką? Mamy problem, już Wam mówię, jaki mamy problem. Już Wam mówię. Sonda lambda za katalizatorem, sygnał zwarcie do plusa. Włączenie podgrzewania sondy lambda za katalizatorem, przerwa na linii nieciągły. I co? Sam czujnik. Widzicie? Czujniczek jest wymieniony. Jest fajny założony NGK, bo tutaj fabrycznie idzie NGK, ale problem polega na tym, że tutaj mamy łączenie. To jest jeden problem. Połączył i dalej jest ten sam błąd, wszystko jest to samo. Idziemy sobie dalej, mamy tutaj czujnik NOx. Słuchajcie, jeżeli będziecie wymieniać ten czujnik, wymieniajcie ten czujnik razem z tym tutaj modułem. Nie wymieniajcie samych i nie róbcie takich rzeczy, to raz, takich łączeń. A dwa, dlaczego jeszcze to Wam nagrywam? Bo to nie byłoby ciekawe, gdyby nie to, że tutaj, zobaczcie, mamy na przewodzie ząbki odciśnięte. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie, powinniście to zobaczyć. Są ząbki podciskane, jakby kuna zaczęła gryźć sobie ten przewód. Zdejmiemy tutaj tą otulinę i zobaczymy, co pod spodem słychać. Także za chwilkę mamy to zdemontowane, kawałek tej izolacji. I teraz zobaczcie, jak ona jest pogryziona. Kurde, jedną ręką to mi się nie uda. Muszę kogoś poprosić. O, zobaczcie, jak ząbki powbijane. Widzicie? Pewnie widzicie. Dobra, ale tu nic się z instalacją nie wydarzyło. Instalacja jest cała cacy, więc to jest najlepsze, że jest cacy, więc wymieniamy całość. Całość. Nie sztukujemy tego pod żadnym pozorem, bo to i tak Wam nie zadziała, jeżeli będziecie sztukować. Okay. Dobrze, część dalsza BMW F10. Tej BMki. Tu, tu. Widać ją, tak? Słuchajcie, tam wcześniej było pokazane, jak zostały obcięte kable. Na całe szczęście, nie powinno się tak robić absolutnie, ale na całe szczęście te kabelki są sprawne. Zaraz Wam pokażę, co tutaj się wydarzyło. Tylko podniosę sobie auto. Dobrze. I teraz tak, BMW F10. Tutaj wymieniono czujnik. Tam, jak widzieliście, było łączenia. Nie wolno tak robić, absolutnie nie wolno, ale chyba komuś się udało na tyle połączyć, że nie wywala tego błędu. A coś bardziej śmiesznego Wam pokażę, dlatego że tutaj wszyscy się rzucali na tą sondę, znaczy nie wszyscy, no tam chyba właściciel czy warsztat, który to robił, rzucał się na tą sondę, a błąd dalej istnieje, tak? Wymienili ten czujnik, Ten czujnik tutaj został zmostkowany, tak? A błąd dalej został. Ale prosto trzeba przeczytać sobie, jaki to błąd wyświetla. Nie błąd tamtej sondy, tylko ewidentnie jest podane. Jest podane, słuchajcie, ta sonda. Ta tutaj co idzie, tu w tym miejscu. Bo mamy grzałki, że jest grzałka uszkodzona i zwarcie do plusa. I sonda ta jest uszkodzona z tej strony. Ta taniutka sonda, nie tamta, co kosztuje w oryginale 2800 zł, w zamienniku jakaś 1500 zł, tylko mamy uszkodzoną tą sondę, która, nie wiem, strzelam, kosztuje z 400 zł, może. Także zanim weźmiecie się za jakieś obcinania, wymieniania, dopatrzcie się, którą chcecie naprawić. A ja wam zaraz powiem mniej więcej, jakie tam błędy są, ale chyba już mówiłem na kamerze. Jak mówiłem, no to już wiecie. Także zamawiamy tą sondę, która tam ma być i zobaczymy, czy wszystko zniknie. Na pewno zniknie. Bo co jeszcze robiłem? Skąd wiem, że ta tylna działa? Słuchajcie, bardzo prosty sposób. Co robimy? Odpinamy sobie tą tutaj i na komputerze sprawdzamy, jaki błąd nam doskoczy, tak? Po odpięciu oczywiście nam doskoczył błąd dodatkowy, czujnik NOx. Bo tutaj mamy ten czujnik NOx. Po wpięciu, skasowaniu błędu, dalej zostają dwa, czyli zwarcie do plusa na sondzie, plus do tego nam doskakuje grzałka. Po rozpięciu tej, tutaj zostają te same błędy. Po zapięciu tamtej znika nam NOx, a zostaje ta. No proste, proste. I niepotrzebnie zostało cięte to tutaj.
Ale zalecająco 80 tysięcy to wymienione.
No dobra, dobra. Wiecie co? Nie chcę pokazywać, bo to tutaj jest właściciel i tak naprawdę powiem wam szczerze, to on to obciął. Bundydydy. Nie będę wam pokazywał, nie jeździcie po gościu, bo naprawdę fajny chłop, super gość, znamy go już tyle lat, ale tak, on sobie to obciął, bo na początku mówi, że na jakimś warsztacie, coś tego, wiecie? I znowu by było, że ja najeżdżam na jakiś warsztat, tak? Ale jak się dowiaduję prawdy i znam prawdę, to ja wam powiem prawdę. Uwierzcie mi, że powiem wam prawdę. Także tak, to właściciel sobie tutaj to obciął. Tu sobie obciął to, bo kupił sobie nowy czujnik, bo stwierdził, że można czujniczek nowy kupić, jeszcze w oryginale NGK, taki jak był. Tak? I będzie wszystko działać. No nie, nie będzie działać. No, dobra. My działamy, zamawiamy. Aha, no już wam pokazuję, co jeszcze narobił. <laughs> Tam pewnie gdzieś za kamerą słyszeliście. Radziu, Radziu, pokaż to, pokaż to. No to już wam pokazuję, co zrobił, żeby odkręcić ten czujnik. <laughs> Tu wam położę ładnie. Zobaczcie, jak pięknie go obciął, bo nie mógł śruby wykręcić.
Nie mógł śruby wykręcić, no to pochwal się jeszcze widzom, jaki żeś klucz specjalistyczny kupił, wiecie? Już wam pokazuję, no. Żeby nie było, jak już tak po nim pojedziecie, to tak wiecie.
Oni sprzedają bardzo dobre klucze.
Żeby wiedział, co zrobił źle. Jeżeli tu mamy ten czujnik, no to kupił sobie taki klucz. Wkładając ten klucz tutaj, słuchajcie, ledwo jest w stanie włożyć, a co dopiero grzechotkę, tak? No dobra, udało nam się włożyć. I teraz tu trzeba grzechotkę. Grzechotka na jakiś taki dziwny w ogóle klucz, bezsensowny. Pyta się, jak wy to odkręcacie? Prosta rzecz. Bardzo prosta rzecz. Też mamy taki klucz podobny. Tutaj do sond. Zobaczcie. Ten ci oddam, żeby nie było, że ci go ukradłem. Proszę bardzo. Też mamy taki, ale tym byśmy nawet tam nie weszli, tak? Mój patent. Pokazuję mój patent teraz, którym wszędzie zawsze wejdę. Taki klucz 22 przecięty i naspawany kawałek takiej nasadki. Ale też będzie problem. No pokaż tego klucza teraz tylko. A najnormalniej w świecie do przewodów. Bierzemy taki 22 do przewodów. Cyk, jest odkręcone. No i nie trzeba ciąć żadnej sondy. No chyba że wiecie, ona się zapiecze, bo też się zdarza, tam jest wysoka temperatura, potrafi się ostro zapiec. No nieraz już po prostu nie ma wyjścia, trzeba lepiej zniszczyć czujnik niż, nie daj Boże, gwint, tak? No gwint musi zostać dobry. Dobra, ja mu pomogę wykręcić tę sondę i <laughs> wymienimy ją, bo jeszcze bardziej potnie całą BMK. A BMK naprawdę ładna, szkoda, żeby ją pociął. Dobrze, jeszcze jedna rzecz, coś chcę wam pokazać. Tutaj macie te sondy za katalizatorem. Trzymaj. Mamy problem z grzałką. No nic prostszego sprawdzić sobie grzałkę, czy działa, tak? Bierzemy miernik, omomierz, wpinamy w białe, bo białe to jest grzałka i przytykamy tutaj do dwóch pinów.
Dwa kolory.
I macie, wyskakuje tam, o,
Piszczy.
wyskakuje wam, to, że piszczy, to piszczy. Teraz bierzemy drugą sondę, grzałka, dwa białe, przykładamy i cisza.
Nie. Nie.
Już wiecie, co jest zepsute? Sonda, która? Też już wiecie. Okej.
Nie. Ósemką chyba, wiesz, takim
Załamany jest teraz właściciel BMW. Uwierzcie mi, jest załamany. <laughs> Pociął se pół samochodu, się okazało, że nie dociął co trzeba. <laughs> Przepraszam, ja tak szyderczo się nie śmieję, tak, no. To nie jest mój klient, to jest dobry znajomy, któremu chciałem pomóc, ale po prostu jak zobaczyłem, co narobił, no nie jest to zabawne, no sami powiedzcie, nie jest to...
Ale powinno się wymieniać. Powinno się wymieniać same czujniki, tak, albo sam, najlepiej całe sondy, no ale wymieniają czujnik.
Patrzcie, jak się teraz tłumaczę, że one co 80 tysięcy te noksy muszą być wymieniane. <laughs> To rozumiem, że na jutro bierzesz tego noksa, co zamówił Marcin?
No, Nie będzie kupował.
<laughs> Ale powinno się wymieniać, no nie? Nie, no żarty żartami, słuchajcie. Naprawdę bardzo fajny chłopak, trzeba pomóc i nie ma dyskusji. Dobra, my zamawiamy, zobaczymy, czy na dzisiaj dostaniemy. Jak dostaniemy, no to oczywiście weźmiemy, zamontujemy i niech jeździ dalej i niech się cieszy z BMW.
No płaski? Płaską piątkę?